Układ strony, tytuł wydruku. Kolejnym elementem sekcji ustawienia strony jest tytuł wydruku, gdzie po kliknięciu ikonki mamy możliwość zaznaczenia obszaru wydruku, który nas interesuje. Jak to zrobić? Należy po prawej stronie kliknąć ikonkę, a następnie przeciągając myszką zaznaczyć elementy, które chcemy, aby zostały wydrukowane. W tym momencie te biegające w kółko mrówki oznaczają obszar, jaki chcemy dodać do wydruku. Wciskając klawisz Enter zatwierdzam ten obszar. Następnie mam możliwość określenia, ile wierszy od góry ma zostać powtarzanych na każdej stronie i ile kolumn z lewej. Jeżeli te pola są puste, to nie będzie powtórki żadnych kolumn ani wierszy. Do czego to może służyć? A mianowicie, jeżeli mamy bardzo dużą tabelę z bardzo dużą ilością danych i chcemy wiedzieć, co oznaczają poszczególne kolumny na drugiej, piątej czy dziesiątej stronie wydruku, warto zablokować te wiersze z nagłówkiem. Wtedy, czy my będziemy na pierwszej stronie, siódmej czy dwudziestej piątej, zawsze na górze strony będziemy mieć informację, co dana kolumna zawiera. Kolejną zakładką jest nagłówek i stopka, gdzie możemy zdefiniować, co ma się pojawić w nagłówku, a co w stopce każdej ze stron.